Berdier Rins. Lustrzane odbicie. Wiatr wiał nad równiną, przechylając nieliczne rosnące tam drzewa to w przód, to w tył. Młody człowiek w jaskrawozielonym turbanie podjechał do wojska i powtórzył komendantowi proponowane przez swego wodza warunki pokoju. Odmówiono ich przyjęcia. A zatem miano stoczyć bitwę. Bitwę pod Ain Kolur. A więc wódz Jimbes ogłosił swe wyzwanie. Jego konnica raz jeszcze miała udać się na wojnę. Wiele już razy plemię wyruszało na cudze terytoria i wiele razy wysiłki dyplomatyczne spełzały na niczym. Wreszcie doszło do tego. Jeśli chodziło o niego samego, Mindotraxa, było mu to obojętne. Jego sojusznicy wygrywali albo przegrywali, ale on sam zawsze uchodził z życiem. Choć w wojnie czasami zdarzało mu się być po stronie przegrywającej, nigdy jeszcze nie przegrał w osobistym starciu. Obie armie wylały się na pokrytą kurzem równinę jak dwa spienione strumienie. Kiedy się spotkały, rozbrzmiał szczęk odbijający się echem między wzgórzami. Krew, pierwszy płyn, jakiego ta ziemia miała zakosztować od miesięcy, tańczyła jak pył. Wysokie i niskie okrzyki wojenne skłóconych plemion łączyły się harmonijnie, podczas gdy armie rozszarpywały się nawzajem. Mindotrax był w swoim żywiole. Po dziesięciu godzinach walki, w czasie których żadna ze stron nie ustąpiła pola, dwaj wodzowie ogłosili dwustronne, honorowe wycofanie się z pola walki. Obóz położony był na otoczonym wysokimi murami starym cmentarzu. Zdobiły go wiosenne kwiaty. Gdy Mindotrax dokonywał obchodu, przypomniał mu się dom i czas dzieciństwa. Wspomnienie było jednocześnie szczęśliwe i nieszczęśliwe. Czystość dziecięcej ambicji, kształcenie się w sztuce wojennej, ale i myśli o jego biednej matce. Piękna kobieta spoglądająca na syna z dumą, ale i niewypowiedzianym smutkiem. Nigdy nic nie mówiła o tym, co ją martwiło. Nikt nie był zaskoczony, gdy oddaliwszy się kiedyś na wrzosowiska, nie wróciła. Odnalezione po kilku dniach zwłoki miały gardło podcięte samobójczą ręką. Armia przypominała zaniepokojoną kolonię mrówek. W ciągu pół godziny po zakończeniu bitwy sama zmieniła szyk, jakby wiedziona instynktem. Kiedy medycy opiekowali się rannymi, ktoś zauważył z podziwem i zdumieniem: spójrzcie na Mindotraxa, nawet nie zniszczyła mu się fryzura. Znakomicie włada mieczem, powiedział jeden z lekarzy.
Przecenia się znaczenie miecza, powiedział Mindotrax, choć uwaga sprawiła mu przyjemność. Wojownicy zwracają zbyt wiele uwagi na uderzanie, a nie dość na odpieranie ciosów. Właściwy sposób zachowania się w bitwie to przede wszystkim bronić się, a atakować tylko wtedy, gdy pojawia się idealna okazja. Wolę prostsze podejście, uśmiechnął się jeden z rannych. To sposób konnego plemienia. Jeśli sposobem plemienia Bulsa jest przegrywanie, to wyrzekam się mego dziedzictwa, powiedział Mindotrax, robiąc szybko znak wskazujący duchom, że powiedział to jedynie dla podkreślenia swych słów, a nie jako bluźnierstwo. Pamiętaj, co mówił wielki mistrz miecza Gaiden Shini. Najlepsze techniki to te, których uczą ci, co przeżyli. Brałem udział w trzydziestu sześciu bitwach, a nie mam ani jednej blizny. To dlatego, że polegam najpierw na tarczy, a potem na mieczu, w tej kolejności. Na czym polega twój sekret? Myślę w kategoriach lustra. Patrzę na lewe ramię mojego przeciwnika, kiedy chcę uderzyć moim prawym. Jeśli jest przygotowany, by odeprzeć mój cios, nie uderzam. Po co marnować siły? Mindotrax uniósł brew. Ale kiedy widzę, że jego prawe ramię jest naprężone, moja lewa ręka unosi tarczę. Potrzeba dwa razy więcej siły, by uderzyć, niż by takie uderzenie odeprzeć. Jeśli potrafisz rozpoznać, czy przeciwnik ma zamiar uderzyć z góry, pod kątem albo od dołu, uczysz się reagować i tak ustawiać tarczę, by dawała ci obronę. Gdyby zaszła potrzeba, mógłbym tylko blokować ciosy całymi godzinami, ale potrzeba zaledwie minut, może nawet sekund, by przeciwnik przyzwyczajony do ataku, nie obrony, odsłonił się, dając ci szansę na cios. Ile czasu najdłużej zdarzyło ci się bronić? Spytał ranny. Walczyłem kiedyś z pewnym człowiekiem przez całą godzinę, powiedział Mindotrax. Nie ustawał w obsypywaniu mnie ciosami. Nie miałem chwili na nic, musiałem ciągle blokować jego uderzenia, ale w końcu o moment za długo podnosił maczugę, a ja w tym czasie znalazłem odkryte miejsce na jego piersi. On trafił w moją tarczę tysiąc razy, ja trafiłem w jego serce tylko raz. Ale to wystarczyło. A zatem to on był twoim największym przeciwnikiem? Spytał medyk. O nie, odparł Mindotrax, obracając swoją tarczę tak, by w metalu odbiła się jego własna twarz. Oto on. Następnego dnia bitwa rozgorzała na nowo. Wódz Yimbes sprowadził posiłki z wysp na południu. Ku przerażeniu i oburzeniu plemienia najemnicy, zdradzieccy konni i nawet pewna liczba czarownic dołączyła do jego sił. Mindotrax, patrząc na zbierające się armię, zakładając hełm i szykując swój miecz i tarczę, ponownie pomyślał o swojej matce. Jaka myśl ją tak dręczyła? Dlaczego nigdy nie była w stanie spojrzeć na swojego syna, nie czując żalu?
Bitwa wrzała od wschodu do zachodu słońca. Słońce z błękitnego nieba paliło walczących raz po raz nacierających na przeciwnika. W każdym starciu Mindotrax zwyciężał. Wrogi wojownik z siekierą obrzucił go gradem ciosów, ale wszystkie one napotkały na swej drodze tarczę, aż wreszcie Mindotrax zdołał pokonać jego. Wojowniczka z włócznią niemal przebiła tarczę w pierwszym natarciu, ale Mindotrax umiał poddać się sile ciosu. Wojowniczka straciła równowagę i wystawiła się na jego cios. Wreszcie na polu bitwy trafił na najemnika zbrojnego w miecz, tarczę i hełm ze złotego brązu. Walczyli przez półtorej godziny. Mindotrax próbował wszystkich znanych sobie sztuczek. Kiedy najemnik napinał lewe ramię, Mindotrax wstrzymywał swój cios. Kiedy przeciwnik podnosił miecz, on podnosił tarczę i wprawnie blokował uderzenie. Po raz pierwszy w życiu trafił na drugiego eksperta w obronie. Spokojnego, o przemyślanych ruchach z energią na całe dni bitwy, gdyby miała okazać się tak długa. Od czasu do czasu inny wojownik dołączał do nich, to z armii Mindotraxa, to spośród jego przeciwników. Byli szybko usuwani z pola. Mistrzowie wracali do swego starcia. Kiedy walczyli, okrążając się nawzajem, odbijając każdy ruch tarczy ruchem miecza i ruch miecza ruchem tarczy, Mindotrax pomyślał, że nareszcie miał przed sobą doskonałe lustrzane odbicie. Starcie zmieniło się w grę, taniec raczej niż walkę na śmierć i życie. Dopiero gdy Mindotrax pomylił krok, uderzając zbyt wcześnie, tracąc równowagę, taniec został przerwany. Zobaczył, bo nawet nie poczuł, jak ostrze najemnika rozcina go od gardła po pierś. Dobry cios. Sam mógłby taki zadać. Mindotrax padł na ziemię, czując, jak odpływa z niego życie. Najemnik stał nad nim, gotowy zadać swemu godnemu przeciwnikowi ostatni, śmiertelny cios. Był to niezwykły, honorowy gest ze strony nieznajomego. Mindotrax poczuł się wzruszony. Na drugim końcu pola ktoś wywołał imię podobne do jego imienia. Yuri Fax! Najemnik zdjął hełm i odpowiedział na wołanie. Mindotrax przez szczeliny w swym własnym hełmie zobaczył swoją własną podobiznę. Miał oczy blisko osadzone jak on, rudobrązowe włosy, cienkie, ale szerokie wargi, prosty podbródek. Przez moment z ciekawością patrzył jak w lustro. Wreszcie przeciwnik zwrócił się z powrotem ku niemu i zadał mu ostatni cios.
Jurifax powrócił do swego dowódcy. Otrzymał dobrą zapłatę za swoje zasługi. Wojownicy spoczęli przy gorącym posiłku pod gwiazdami w ogrodzie przy starych grobowcach, tam gdzie przedtem kwaterowali ich przeciwnicy. Najemnik był dziwnie cichy, gdy obserwował okolicę. Byłeś tu przedtem, Jurifax? Spytał jeden z członków plemienia, którego zatrudniło. Urodziłem się wśród konnego ludu, tak jak ty. Moja matka sprzedała mnie, gdy byłem niemowlęciem. Zawsze zastanawiałem się, jak ułożyłoby się moje życie, gdyby mnie nie oddała. Może wcale nie zostałbym najemnikiem? Wiele rzeczy decyduje o naszym losie, powiedziała czarodziejka. Szaleństwem jest starać się wyobrazić sobie, co by było, gdyby poszło się taką czy inną drogą. Nie ma drugiej osoby dokładnie takiej jak ty, więc niemądrze jest czynić porównania. Jest taka osoba, powiedział Jurifax, patrząc w gwiazdy. Mój pan, zanim mnie wyzwolił, powiedział, że moja matka urodziła bliźnięta, dwóch chłopców. Było ją stać na wychowanie tylko jednego, ale gdzieś w świecie jest człowiek dokładnie taki jak ja, mój brat. Mam nadzieję, że go kiedyś spotkam. Czarodziejka spojrzała na duchy wokół siebie i zrozumiała, że bracia już się spotkali. Zamilkła, patrząc w ogień, starając się odegnać myśli. Zbyt mądra, by mówić wszystko, co wiedziała.